Little Nightmares. Gra wydana dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące siedemnastego przez producenta Tarsier Studios. W dzień pisania materiału na grę jest przecena i kosztuje dwadzieścia dwa dwadzieścia pięć złotych, a na G G Deals można znaleźć ofertę od około dwunastu złotych z cash-shopowych stron. Czy gra jest warta swojej ceny? Czy mimo krótkiego gameplayu gra mi się podobała? Czy dziwny klimat i otaczająca nas brzydota wywołała u mnie jakieś emocje? Cóż, zobaczymy. Witam serdecznie, z tej strony K R J i witam w kolejnym filmie na tym kanale. Dziś opowiem wam o moich wrażeniach z gry. Z gry, o której wiedziałem o istnieniu od dawien dawna, co rusz się gdzieś przewijała, ale raczej nie byłem nią zainteresowany, aż w końcu na promocji złapałem obie części i postanowiłem je sprawdzić. O czym w ogóle jest ta gra? Little Nightmares to gra, gdzie fabuła dla mnie jest jedną wielką zagadką. Budzimy się jako niewielka postać w żółtym płaszczu i z tego co się dowiedziałem, to ta postać ma na imię Six. Jesteśmy na jakimś statku, a jak się tu dostaliśmy i co tu robimy, jest nam kompletnie niewiadome. Przechodzimy z pokoju do pokoju, z jednego miejsca do drugiego i to co od razu zwraca naszą uwagę, to klimat. Klimat tej gry, otoczenie, dźwięki, muzyka i postacie tu występujące są niesamowicie klimatyczne i przerażające. Postacie czy ludzie występujący w tej grze charakteryzują się niezwykłą brzydotą, ale jest to coś, co robi ogromną robotę, bo nasza postać musi ich unikać za wszelką cenę, a jedno spojrzenie na nich wystarczy, by chcieć stąd spieprzać. A czy ci ludzie są dla nas jakkolwiek niebezpieczni? Oj tak, bo jeśli dobrze rozumiem, to dzieci są dla nich prawdziwym rarytasem i oni pożerają takie malutkie istoty jak Six. Także dla własnego bezpieczeństwa omijać gości, którzy są na statku oraz szefów kuchni. Trafiają się też dziwne sytuacje, gdzie nasza postać jest głodna i musimy znaleźć coś do jedzenia. I co ważne, to po drodze Six przechodzi pewne zmiany, co jeszcze bardziej sprawia, że klimat tej gry robi się naprawdę niepokojący i granie w to bywa niekomfortowe oraz może to po prostu przytłoczyć. Mechanika gry czy sposób przechodzenia to skradanie się, skakanie i wspinanie się w różne miejsca, aby dotrzeć do końca i wydostać się z tego koszmaru. Przede wszystkim będziemy musieli się ukrywać przed tymi dziwnymi ludźmi, ale czasem będziemy zmuszeni uciekać przed nimi, bo momenty z gonitwą są nieuniknione. I to, co przyznam sprawiło mi ogromną frajdę, to adrenalina podczas grania. Bo zdarzają się momenty, że dosłownie o włos udawało mi się uciec i odczuwałem ogromną ulgę, bo niestety pewne etapy musiałem powtarzać kilkukrotnie, bo nie było to dla mnie tak proste, jak sądziłem. Bywały wymagające segmenty w tej grze, jak chociażby z pewnym ślepcem w windzie, bo chłop miał długie łapy i nie potrafiłem wyczuć, kiedy powinienem wykonać ruch. Należy nadmienić, że nie mamy tu żadnych broni ani sposobów na obronę. My po prostu uciekamy i ewentualnie sprawiamy, że coś spadnie na wrogów lub ich przytrzaśnie, dzięki czemu otwieramy sobie furtkę do ucieczki.
To, co jest dla mnie bardzo ciekawe w tej grze, to tajemniczość, bo tak naprawdę nie mamy tu żadnych odpowiedzi. Odbudzimy się w jakimś miejscu i po prostu brniemy do przodu, ale jest to coś, co właśnie gracza pochłania, bo my sami musimy wysunąć wnioski, o co tu chodzi i co my tu robimy. Czy dostałem odpowiedzi na moje pytania? Absolutnie nie, ale jakoś mi to wielce nie przeszkadza, bo myślę, że jest tu spore pole do popisu pod względem interpretacji. Zresztą sama myśl o zagłębieniu się w historię tej gry czy jej sens jest dla mnie przerażające samo w sobie, a poznanie dokładnych wydarzeń, myślę, sprawiłoby mi pewną satysfakcję, ale i niepokój. Przyznam, że mam ogromny problem, by coś więcej wydusić z siebie na temat tej gry, bo po pierwsze fabuła gry nie odpowiada za bardzo na nasze pytania i większość polega na domysłach, jak nie wszystko w tym tytule. Po drugie, gra jest bardzo krótka, a dokładniej ukończyłem ją w trzy cztery godziny, jeśli dobrze liczę, więc jest to na jeden strzał w sumie. Po trzecie, nie jest ona skomplikowana, przez co chyba powiedziałem już wszystko, co było potrzebne. Ta gra jest krótka, nie jest skomplikowana mechanicznie, ani nie jest znana historia, przez to naprawdę trudno mi coś więcej powiedzieć na jej temat. Powiem za to, że gra jest naprawdę ciekawym i przerażającym tytułem i to nie przez jakieś idiotyczne wyskakujące mordy, ale za klimat, który sam w sobie ryje banie i który potrafi przytłoczyć. Dodatkowo fakt, że gracz sam musi sobie odpowiedzieć na pewne pytania, tylko dokłada cegiełkę do mojej oceny, bo grało mi się w to naprawdę dobrze i czułem niezwykłą adrenalinę w trakcie grania w to, bo z etapu na etap miałem coraz większe obawy, co jeszcze mnie tu spotka. Okej, przejdźmy do małego podsumowania. Technicznie. Gra działała bezbłędnie. Nie miałem spadków F P S-ów ani crashy, więc pod tym względem jest dobrze. Audio. Muzyka i dźwięki mi się naprawdę podobały, bo robiły niesamowity klimat w tym tytule. Gameplay. Grało mi się naprawdę dobrze i choć nie jestem wielkim fanem gier skradankowych, to tutaj było to dla mnie naprawdę ekscytujące. Grafika. Bardzo niepokojąca, otoczenie przytłaczające, postacie brzydkie, co sprawiało, że były naprawdę fascynujące i pasujące do tej niepokojącej gry, także grafika była cudowna. Podsumowując, Little Nightmares to gra, która wywołała u mnie wiele emocji, w głównej mierze niepokój, przerażenie i ekscytację, bo z jednej strony bałem się brnąć dalej, a z drugiej chciałem tego, bo niezwykle pragnąłem dowiedzieć się, o co tu chodzi i zakończenie dało mi jeszcze więcej pytań niż odpowiedzi. Mam nadzieję, że odpowiedzi jakiekolwiek dostanę w drugiej części tej serii, bo na horyzoncie już widać trzecią część, także będę miał w co grać i co oceniać. Ja osobiście polecam wam ten tytuł i mimo że krótki, to myślę, że będzie idealny na wieczór, by go zacząć i skończyć. Tymczasem ja za jakiś czas być może wezmę się za drugą część i przekonam się, czy dostanę odpowiedzi na pytania, które niezwykle mnie zastanawiają. Także to tyle. Dziękuję za wysłuchanie, dziękuję za poświęcony czas i życzę miłego grania.
No hej! Chciałbym was zaprosić serdecznie do linków znajdujących się w opisie. Przede wszystkim do mojego kanału na Twitchu oraz do mojego serwera na Discordzie. Serdecznie zapraszam i pa!